Halo, witam, z tej strony Pevor i dzisiaj y, znowu będziemy otwierać skrzynki y, na stronie oczywiście g four skins kropka com, najlepszej stronie, nie? Y, a tu macie kodzik mój, czyli kod Pevor, który daje wam plus pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę Milspec do otworzenia. I sobie otworzymy. To będzie do, to, to na start możemy zrobić. To będzie dobre. Y, Milspec. Ogólnie no, no balans jest jaki jest. Po ostatnim odcinku no otwieraliśmy skrzynki widzów, no nie oddało. No nie oddało niestety. No i za friko dwa dwadzieścia pięć. Można? Można. Yy... Jak się dorobim, to otworzymy te trochę lepsze skrzynki, bo tam jest bardzo dużo dziesięcioprocentówek. Yy, I bardzo bym prosił widzowie, żebyście tam pokazywali, nie? Tam, żeby był skrzynek i co w tym skrzynku jest i to, to zachęci, jakąś nazwę może też taką, na przykład Pevor nie ma psychy, nie? Ale pewnie teraz będzie trzydzieści takich skrzynek, Pevor nie ma psychy. Yy, ale coś tam wymyślcie, nie? I ja sobie będę wtedy lepiej mógł posegregować te skrzynki, bo no tam jest większość Pevor, Pevor trzynaście i jest taki skrzynek pięćdziesiąt. No i różnią się tylko i wyłącznie ceną i tym, co jest w środku, a ja tego też nie widzę, nie? Co jest w środku w pierwszej kolejności. No mniejsza. Co my chcemy zrobić? No chcemy otworzyć sobie pięć Pevorusów, chcemy. No i tam za tysiaka myślę, na trzech. Fajnie by było coś tam wygrać. Fajnie było coś tam wygrać, żeby odrobić y, ostatni odcinek, żeby nie być stratnym. Także bardzo bym prosił. Skrzynka Pevorus. Ja se pufnę se, pufnę se, mam jeszcze trochę olejku. Bardzo bym prosił skrzynka Pevorus, żebyś mi dup-, dupnął coś, nie? No i oczywiście M P dziewięć za czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, no świetnie. Dobra, mamy kałacha za dwieście trzydzieści pięć, także no dalej jesteśmy w plecy. Dalej jesteśmy w plecy, on Famas za sto dziewięćdziesiąt. No Jerry nam odlatuje z Ryanem. Jerry nam odlatuje z Ryanem. Jerry goni Ryana, a to ja powinienem gonić ich. A nie, że oni sobie tego. Mamy Famasa, ale on trafił Digla, on Jaguara, no i nie jest kolorowo. No musi nalepka zwrócić mi coś. No musisz mi nalepko coś dać. Karrigan za trz-, a dobra, trochę lepiej, no ale to musi za, za dwieście trzysta złotych musi mi nalepka spłynąć, nie? Fnatic, Fnatic za dziewięćdziesiąt trzy złote. No sto sześćdziesiąt złotych różnicy pomiędzy tym a tym. O! dwieście pięćdziesiąt pięć. I kto? No i ja. No i w końcu. No i dobrze. No i świetnie. I dwa i pół kloka. tysiąc pięćset do przodu. Super, podoba mi się. Bardzo, fajnie. Nagrywa się? Nagrywa się. Sprawdzam, bo ja dzisiaj odklejak jestem straszny i... Dobra, walim jeszcze raz batla. Walim jeszcze raz batla, bo... Bo tak, bo w poprzednim odcinku nie było i mi się chce batla jakiegoś skleić, nie? Ale nie, poczekaj. Przecież są te eventowe jeszcze. I Excalibur, jeżeli ty mnie słyszysz teraz, Excaliburze magiczny, ja bym chciał Wszystko z pierwszej rubryczki. Cokolwiek, może wszystko może być. Ale daj mi, żebym miał na ruchy tutaj. No i daybreak, no. Dzień zniszczony, człowieku. Tyle, tyle dostaną, no i super. No i jesteśmy, mamy jeszcze mniej niż mieliśmy ogólnie, ale może skrzynka bonusowa, no nie, no skąd te diamentowe rzeczy wziąć? No skąd ja to mogę? Brak kluczy, no ale to, to jak, co, co ja? Ja nie wiem. Miałem trzy chyba takie, a już nie mam. Dobra. Spróbujmy tak. Trzeba zakręcić coś, trzeba coś zakręcić takim, no wiecie, jednoprocentówką. Sztuk dziesięć. I, i holy to tak za tysiąc dwieście by musiało być. Dobra, może być. Zagrajmy tak na czterech. Kurde. Nieraz robiłem takie battle i nieraz się sprawdzało. Nieraz się sprawdzało. No często się nie sprawdzało, ale były momenty, że się sprawdzało. I bardzo bym prosił, żeby na odcinku coś takiego było, bo wtedy też mogę sobie i tytuł ustawić i wiecie, no. Bo ja też nie mam w głowie, co ja bym chciał na, na tym filmie, yy, tytuł, jaki i miniaturkę, a jakby było już tutaj jakoś, nie wiem, karambita na jednym procencie, to już bym wiedział, że o, trafiłem super, super tego, nie? Aż se muszę pufnąć tutaj. No i dupa, na razie. Ale liczę, że trafię. Liczę, że trafię. I kurde, czekam na te underdogi, naprawdę. Czekam na te underdogi, bo y, są takie dni, że totalnie mi nic nie wypada, nie? Nawet jakaś głupia skrzynka, klikam i jestem w plecy. I jakbym coś takiego na przykład miał taki dzień, wyczuł, że no dzisiaj no nic nie chcę dać, walisz underdoga, no i może ci wtedy da, nie? W sensie ci nie da, tylko da komuś innemu, ale to jest underdog i ci sypnie, nie? Fajnie, żeby było coś takiego. No dobra, no. Crimson nie chce dać. No na, ho- na Howla jest jeszcze mniejszy procent, także nie spodziewam się, że to poleci. W ogóle co, cokolwiek z tego. Ani, nie, miałem Howla, trafiłem Howla. Raz i zrobiłem dwa battle, chyba jeszcze takie po trzydzieści skrzynek, z tego co pamiętam. I udało się trafić chyba jednego albo dwa howle, tylko że i tak nie wygrałem, bo bot miał trzy chyba. Albo miał dwa, tylko że nalepek jeszcze dodropił do tego. tysiąc dwieście złotych chyba w plecy idzie, nie? Ogólnie. Bo ja widzę, że tutaj ani Crimson nie, nie dał. Holy moly to tak nawet nalepkiem nie chce za-, zajechać. No. No co ja mogę wam powiedzieć? No jest... No ciężko. No i patrz. I Arnold, nie? I teraz daj mi, proszę cię, daj mi Howla i nalepkę. Proszę cię. Czemu mu? piętnaście thousandów. No daj mi. Proszę cię. Albo... I teraz Howl. I taki game changer, człowieku. Proszę. Liczę na ciebie. No umiesz liczyć, licz na siebie.
Uff, tyle mogę powiedzieć, no. B G W P, no i tak właśnie wyglądałem, nie? Taki spłakany. Skrzynie bonusowe. No dobra, otwórzmy sobie. Platynową. Niech będzie. Ani razu tej kosy nie trafiłem, nie? Uspa nie raz, a tej kosy never. No przemyliło tak, że najgorzej. Za pięć dych. pięćset złotych to, to pięćset złotych by było, nie? A tak mam pięćdziesiąt. No dobra, no widzowie, co ja mogę wam powiedzieć? No nie układa się gierka. No nie układa się, no. Nie wiem, co ja mogę zrobić. Myślę, jakie skrzynki tu dać. Zróbmy tak, wiem, mam pomysł. Za tysiąc pięćset zróbmy. Zróbmy za tysiąc pięćset na Czech. Wiem, że na Czech to jest ryzyk duży. Ale zróbmy. Zróbmy. I idźmy na to, że coś poleci, no. No jeden battle. I, i dalej możemy sobie rzeźbić, no. Bo jak teraz przegram i przegram następny, bo następny też będzie za tysiąc pięćset, to jest dupa, jest kakaraka i nie wiem co dalej. No i trzeba będzie kończyć odcinek, bo nie ma czym grać, no. Emperor. Pierwszy raz widzę tą nalepkę i ona trzy dychy tylko, nie? No mógłbyś coś, Device, proszę cię, ile to dawać? dwieście czterdzieści trzy. No ale Steel Crusher jest lepszy, bo dostał Fnatic, nie? To jest w ogóle what the hell is going on. Dobra, no i trafił jeszcze lepszą nalepkę. No daj mi coś, no mu nie dawaj już, no. Karrigana dostali po dwieście złotych, nie po stówie. Global Elite. No come on, proszę, Vex. No nie jest źle, no ale też nie jest dobrze. Jest dobrze teraz, jest super teraz jest. I im nie, nie dawaj im. No i dostał petkę za dwieście trzydzieści dwa. No come on. Ja nie chcę tej, nie chcę, nie chcę, nie chcę, no. Ale to chcę. Dobra, czat, on, czat raczej nie jest już w grze. Raczej, dobra, nieważne. Nie gadam, nie gadam. Proszę cię, żeby tylko ten czat nie wygrał tego. Dwa skiny dostał i, i trzy skiny dostał. I czat wygrał to? No ja pierdzielę, no wygrał to. No rozumiesz, na sam koniec, bo czat robi czat. Nie, to jest, to jest niemożliwe. Niemożliwe. Ah, dobra, no. Robimy na dwóch. Robimy na dwóch. I robimy na dwóch. Wiecie, co robimy na dwóch? Ja wam powiem, no. To jest tylko i wyłącznie... A st- czy siedem złotych się znajdzie? Oczywiście, że się znajdzie. No. No i teraz będziemy pod kurek ładować. Damy na dwóch, bo na trzech nie chcę dać. Jak nie chcę dać na trzech, to musimy próbować szczęścia na dwóch. Damy sztuk szesnaście. tysiąc sześćset złotych.
I z tego battla wiem, że jestem w stanie wyciągnąć trzy do czterech tysięcy. Jestem w stanie to zrobić. Tylko musi sypać. I proszę cię, daj mi jakiegoś nalepkę za tysiaka na przykład. Dobra, zaczynam przedstawienie. Kto lepiej? No ja. Dobra, sto dziewięć złotych. Może być. Teraz lepiej, no on oczywiście. No i on już na prowadzenie wychodzi, nie? Eee, to moje to za dziewięćdziesiąt siedem. Okej, okej, okej. Ile to warte? czterysta trzydzieści jego. Ty Rubino jakieś dostaje. No to chyba cię Bóg opuścił. Empero za trzydzieści cztery. Nie no, ja będę musiał gonić. I to tak mocno. On tym Rubino to wy-, wyszczelił tak, że to koniec. Device trzysta dwadzieścia. Dobra, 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 dobra. Wracamy. Chill, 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 chill. sto dziewięć. Steel, wracamy. Steel, mamy lepsze nalepki. Proszę, co to jest? trzydzieści pięć. Dobra, Steel Fnatic, dobra. No jeszcze tych nalepek jest trochę, nie? Więc ja się tutaj boję. Fnatic za sto dziewięćdziesiąt trzy. Okej. To mi się podoba, że daje mi lepiej niż mu. I tak ma zostać. Tak ma zostać. No cztery złote tam więcej to możesz mieć sobie. A tylko cztery. Dobra, to samo. Za trzydzieści dziewięć. Okej, to jest na podbiteczkę. Mm. No jego lepsze teraz. No nie. No i nie gadaj, że teraz będzie same lepsze trafiał, bo nie zdzierżę tego. Global Elite. Dobra, my lepsze. My lepsze. Żeby tu się nic nie odwaliło, żeby tu nie, do, nie poszło jakieś, wiecie. Steel lepiej. Steel Karrigan. Dobra, Karrigan dwieście. Stówę tylko? Proszę, w ostatniej. Żeby nic. Mamy to chyba. sto dziewięć, trzydzieści cztery. Mamy. No i tak jak żem mówił. trzy tysiące. trzy tysiące. No. I oddało. No i super. No i żeby wyjść na plus, żeby wyjść na plus, to muszę zrobić jeszcze jedną battle. Za dwójkę zrobimy. Na dwóch. I wyjdę na plus i będę na plus. Rozumiesz? Co mówię? Piedrole, takie głupoty, że to koniec. Tylko co my chc-, co ja bym chciał dać? Co ja bym chciał dać? Tysiąc... Tysiąc osiemset. Premium. Nie wiem, co to jest za skrzynka. Z dwa razy ją otwierałem. Niech będzie. No zostawimy sobie tysiąc dwieście złotych. Na, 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 na nie wiem, no. Na jakieś ryzyko może, nie? Oczywiście jak przegramy. No obym nie przegrał. Obym nie przegrał. sto dwadzieścia złotych premium. No i zaczynamy.
No tak o. No nie gadaj, a za cztery stówy. trzysta czterdzieści cztery. Ja pierdzielę Asimov. Jeden pewnie z lepszych skinów w tej, w tej skrzynce, nie? I akurat mu poleciał. czterdzieści osiem złotych. Mm. Ten scout jest drogi? Jest drogi. No dobra, no. Jest szansa to odrobić. Jest szansa to odrobić, ale nie w taki sposób, że on teraz Emperora se trafia. Empresa, przepraszam. Eee, fajny scout. Ale on trafia Western Rebel. Okej, okej. sto osiemdziesiąt sześć. No fajnie, że, że mi daje, ale mu daje tak, że no ciężko go przegonić, no. I teraz zobaczcie, że ja cztery dychą sto dwadzieścia. Ja sto dwadzieścia cztery, on sto siedemdziesiąt trzy. No nie wiem, na Asimo bym musiał spłynąć, żebym się czuł taki w miarę safe, nie? Come on. Premium, nie zawiedź mnie. Albo Glock Fate, albo Deagle w ogóle jakby spłynął, to już mamy to, nie? Dobra, Asimov za dwieście pięćdziesiąt sześć. No ale patrzcie, on kałacha do dwie stówy trafia, no to pięć dych wychodzi wtedy, że mam więcej tylko. A, no i, no i dupa, no i chyba przegraliśmy. No Asimov ratuj albo jest G G W P. To samo. Asimov ratuj albo G G W P. Proszę cię, Asimov. No i A W P boom za pięćset złotych. No i G G W P. No i tak bym przegrał, i tak bym przegrał. Tak bym przegrał. No dobra. Robimy all-in, tak zwany. I robimy all-in do trzech razy sztuka. Jeżeli wygram, walę all-in kolejny raz. No to jest głupie. No ale chcę być na zero przynajmniej. Zrobimy na trzech. I zrobimy z tych skrzynek drogich. Teraz pytanie, którą skrzynkę ja bym chciał. Która skrzynka mi odda. Eee, no Neptun razy trzy. No come on, no. Proszę. Neptunik, tysiąc dwieście złotych. Dobra, ostatnia. Ja nie chcę trzech batli. Nie jest ostatnia. I daj mi, kurde, Posejdona za pięć kloka. I ja jestem zadowolony dzisiaj. Bardzo cię proszę. Sypnij, sypnij. Hmm. Tak za cztery dychy. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. U S P za sześć dych. I? No i styl gościu trafia W P, nie? W sensie bot. I jest i tak na minus. I tak bym był na minus, jak to jakbym był na jego miejscu. No co mogę wam widzowie powiedzieć? No lipa. No lipa, no dzisiaj się nie udało, no. Takie kurde pieniądze ostatnio, żebym wygrywał. I całe szczęście chyba zostało wykorzystane w miesiącu, naprawdę. No i ze skrzynki na dwie dychy trafiamy M cztery jeden. No dobra, no także to było na tyle. Przypominam, metodę płatności macie tutaj. Nie wiem, trzeba inną może metodę na, na stronie. Może skrzynki pootwierać se zwykłe, nie robić tych batli, bo te battle to raz daje, raz zabiera i bardziej zabiera mi ostatnio. Mniejsza.
No, zostaw lajka. Yy, w następnym odcinku kolejny giveaway. Rozdam tą kosę, będzie giveaway. Następny, myślę. Yy. No i kod pevor przypominam też, nie? Korzystajcie, pięć procent do doładowania i skrzynka Milspec. A ja się z wami żegnam i życzę miłego wieczoru, miłego dnia albo dobrej nocki. Nara.